Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejne komiksowe polecajki od Egmontu. Dzisiaj mam dla Was aż trzy pozycje, bo przeważnie są to dwie, kiedy uda mi się zebrać, ale tak właśnie trafiłem. Inne chcę, w związku z czym zostawić je na troszeczkę później, więc wyczekujcie jeszcze takich materiałów. Natomiast tu, tak jak wspomniałem, mamy trzy pozycje. Każdy znajdzie coś dla siebie, bo mamy komiks superbohaterski, czyli kolejny trzeci tom Nightwinga, Czas Tytanów. Mamy coś nie, no, w pewnym sensie superbohaterskiego, bardziej dla fanów gier bądź też horrorów, czyli czwarty tom serii Bloodborne, Królestwo Posępnych Cieni, ale mamy też coś i dla młodszych, czyli Zora, Czarownica Zora, tom czwarty, Podziemny Świat. I może zacznijmy właśnie od tej pozycji dla najmłodszych na sam początek. Ja nie ukrywam, że obecnie jest to chyba najlepsza pozycja właśnie dla tych młodych czytelników, może bardziej skierowany do dziewczynek, aczkolwiek ja też świetnie się bawię przy Czarownica Zora i przyznam szczerze, że zawsze się zachwycam tą świetną okładką, która jest tak ładnie i pieczołowicie wydawana. Twarda oprawa, te napisy są złote, pod palcem je lekko czuć i to naprawdę wygląda świetnie. To już jest oczywiście czwarty tom. Cena okładkowa 44,99. Możecie sobie zobaczyć opis, który tutaj się znajduje. No i sama historia oczywiście kontynuuje losy naszej bohaterki. Tu przede wszystkim cały czas pamiętajmy o tym, że skupiamy się na fakcie, że nasza główna bohaterka razem ze swoją babcią musiały uciec ze swego świata, tego nazwijmy to magicznego świata, do bardziej naszego przyziemnego ludzkiego, gdzie magia nie jest obecna, gdyż łowcy poszukują właśnie osoby ze specjalnymi zdolnościami. No i tutaj zwyczajnie gdzieś cały czas toczą się te wszystkie historie związane z tym, o czym wspomniałem, i nawet w tym tomie jest o tym mowa z małym cliffhangerem. Natomiast akcja głównie się skupia na dalszym poznawaniu prawdy przez magiczną mgiełkę, która wyjaśnia Zorze historię tego, jak to wszystko wyglądało, zanim ona znalazła się w miejscu, w którym się znalazła. Plus do tego dochodzi fakt porwania jej przyjaciela Kruka. Tu będzie naprawdę ciekawy motyw z podziemiami, z mrocznym klimatem takim troszeczkę, aczkolwiek nie zapominajmy cały czas, że jest to jednak pozycja dla młodszych, co nie zmienia faktu, że naprawdę czyta się ją mega przyjemnie. Tak jak mówię, obecnie chyba jest to jednak, tak jak mówię, dla mnie najlepsza seria, jaka pojawia się na rynku, jeżeli mówimy o to, co wydaje Egmont. No i dodatkowo dochodzi też do tego faktu, że są tutaj przepiękne rysunki, które dalej trzymają swój poziom i absolutnie nie ma się do czego tutaj przyczepić. Seria cały czas jest w tym takim właśnie tonie, który się spodziewam. Trzyma jakieś te swoje właśnie dodatkowe bonusy, które dostajemy o nich za chwilę, ale też i sama historia oraz oczywiście styl artystyczny, jaki widzimy, jest zdecydowanie na plus. Tu nawet dochodzi fakt pewnej tajemnicy i pewnego pójścia na rękę jednego z nauczycieli Zory. No, nie będę wam zdradzał dokładnie, o co chodzi, ale tak jak mówię, naprawdę wyszło to wszystko bardzo fajnie. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, troszeczkę tej dodatkowej treści bardzo przyjemnej, która zawsze jest i ten taki, nazwijmy to, pamiętniczek czy notatniczek Zory, gdzie możemy sobie troszeczkę poczytać ciekawych informacji i dodatków, tak, związanych z historią, które się znajdują. Więc Czarownica Zora cały czas ma to coś w sobie i ja nie ukrywam, że mega jestem tym podjarany. Co jeszcze? No, Bloodborne przede wszystkim tutaj trzeba dodać. Wielka marka od firmy From Software, która jest wydawana przez Sony. I tutaj kolejna krótsza historia, właśnie dziejąca się w świecie Bloodborne'a, czterozeszytowa Królestwo Posępnych Cieni. Tak nam się prezentuje sam tytuł. Ta cena, ja wiem, że to jest licencja, etc., etc., ale jednak chciałbym, żeby chociaż zdychę taniej było, co nie zmienia faktu, że i tak no, jako fan Bloodborne'a, może nie dosłownie, ale ceniący sobie tą markę i grający w serię Dark Souls, nie mógłbym przejść obojętnie obok tego tytułu. No i warto tutaj wspomnieć, że tak o ile Pignon i Delurieux odpowiadają jako debiutanci na naszym rynku za pozycję Zora, tak tutaj Bunn i Kowalski oraz Simpson do tego trio tworzą tąże serię. Cullena Bunna możemy kojarzyć też z Hrabstwa Harrow, choćby nawet czy serii Szósty Rewolwer. Natomiast Królestwo Posępnych Cieni jest rysowane, tak jak i wcześniejsze trzy tomy serii Bloodborne, przez naszego rodaka Piotra Kowalskiego. I to mnie mega cieszy, bo przyznam szczerze, właśnie styl artystyczny Piotra Kowalskiego uważam, że najlepiej pasuje właśnie do serii Bloodborne, którą on rysuje. Na naszym rynku też możemy poznać dwa tomy, które kiedyś wydawała Mucha pozycji Sex Cool? Dobrze mówię? Na pewno seks był w tytule, ale też i Seria, która, znaczy seria, w sumie to była jednotomówka wydana w dwóch wariantach okładkowych, o ile dobrze pamiętam, Scream Comics. I tu było Wastelanders, dobrze pamiętał? Coś z Dzikim Zachodem i bardzo, bardzo fajna zresztą, też mi się podobała, ale ja nie ukrywam, że właśnie to w Bloodborne Piotr Kowalski najlepiej prezentuje, uważam, swój kunszt. Jego styl artystyczny jakoś mega mi pasuje do serii Bloodborne, która wizualnie naprawdę od pierwszego tomu jest dla mnie mega fajnym i przyjemnym doświadczeniem. Jedyne, co mógłbym się przyczepić do tej oprawy wizualnej tutaj, to mam czasami wrażenie, że właśnie w tego typu klimatach może za dużo tych kolorów jest tutaj dodanych i za jasno bardzo jest, a jednak serię Bloodborne jako nawet, znaczy serię jak serię, ale w sumie grę kojarzę, widziałem sporo tych gameplay i tam jednak znacznie bardziej obecny był mrok i to chyba najbardziej mi tutaj by nie pasowało, ale mówię, wizualnie dla mnie to naprawdę prezentuje się świetnie i no tu już jak jest ciemniej zdecydowanie to bardziej wygląda tak, jak chyba bym chciał, żeby wyglądało. Bardzo mocno pecetowo i konsolowo. Natomiast sama historia myślę, że jest ok. Początek i koniec tak naprawdę. Owszem, mamy jakieś tam wątki poruszające, dziejące się przed wydarzeniami z tegożeż tomu, bo jest tutaj o nich mowa. Dochodzi też do tego sam fakt, że mamy tutaj motyw poświęcenia, mamy tutaj motyw błędów popełnianych przez tych łowców, którzy poruszają się po świecie Bloodborne'a, ale mamy też motywy związane z wyborem, z rodziną, z akceptacją, a czasami też i z taką trochę zawiłością i takim żalem. No, emocje tutaj naprawdę są obecne, mimo że jest to pozycja mocno taka właśnie nastawiona na akcję i na typową rzeź z zarąbiście wyglądającymi potworami, które w świecie Bloodborne'a mocno są obecne, więc tutaj naprawdę wychodzi to świetnie. I sama historia, finału nie będę wam zdradzał, mogę jedynie powiedzieć, że motyw matki też w pewnym sensie tak jakby jest tutaj poruszany, ale chyba najistotniejsze i najfajniejsze dla mnie jest to, że dodatki, które tutaj dostajemy, jest ich naprawdę sporo, bo mamy, jak widzimy, galerię okładek, która jest dość obszerna, bym powiedział, ale też mamy projekty okładek, a na końcu troszeczkę projekty plansz, które też wyglądają fajnie oraz cały ich ten proces. Więc widzimy, to już drugi taki tytuł, który naprawdę jest godny polecenia. No i na sam koniec zostawiłem sobie wisienkę na torcie, czyli najnowszy trzeci tom Nightwinga Czas Tytanów. Co tutaj się dzieje? To jest niesamowite. Bruno Redondo owszem, jak najbardziej, ale Stephen Byrne tutaj też mocno się pokazał w jednej z historii, natomiast Tom Taylor dalej potwierdza tylko, że jest to naprawdę bardzo dobry scenarzysta i ja mimo wszystko, że mają gorsze lub lepsze momenty te zeszyty z Nightwingiem, to i tak uważam, że jest to świetna seria. 89,99 cena okładkowa. Opis dla Was, gdybyście chcieli zobaczyć. Tak jak pokazywałem właśnie przed chwilą, prezentuje się nasz tom. To jest jedyna pozycja nie w twardej oprawie, ale w miękkiej ze skrzydełkami. Natomiast sama historia, no tutaj są kontynuowane te oczywiście losy związane z serią Nightwinga. Mamy też sporo nawiązań do byłych już tomów, czy zeszytów albo innych sytuacji. Cały czas jest przewijany tutaj głównie motyw Oliwii, która została wyrwana z odmętów piekieł i tytani muszą po prostu ją chronić, ale sami tytani jak tytani. Tutaj bardzo fajnie pokazany jest nowy złoczyńca, ten, który tutaj jest uśmiechnięty. Tak, pewnie każdy z Was trochę taki mały spoiler może zauważył, że jednak jest to postać, która no mimo wszystko jakoś sobie niespecjalnie radzi w tej swojej roli, przynajmniej nie od razu. No ale cóż, takich trochę nowych bohaterów tutaj się pojawia, czy raczej bym powiedział złoli, nie wiem czemu powiedziałem bohaterów. Może dlatego, że cały czas mam gdzieś w głowie jedną rzecz, o której chciałem wspomnieć. Motyw Raven i przede wszystkim Trigon, czy Trigon, powinienem powiedzieć, jej ojciec. Fajnie, że się pojawia, co prawda przez chwilę, ale ja cały czas mam z tyłu głowy z innej pozycji Toma Taylora jego, kiedy John Constantine schodzi właśnie do piekieł do Trigona i pyta go, czy ma ogień. Mocne, a tutaj po prostu on się pojawia, natomiast mówię, nasi tytani schodzą oczywiście do piekieł, aby zdobyć pewną rzecz, która będzie mogła pozwolić Oliwii na to, aby jej dusza stała się, no tak najprościej mówiąc, wolna. W wyniku też pewnego zajścia, to wszystko to jest oczywiście fajnie wyjaśnione. Akcja gna do przodu na swój sposób, czyta się to bardzo fajnie, nawet poznajemy Nightwinga w zupełnie innym właśnie wydaniu z supermocami. Dlaczego? I czy one mu pozostaną tu, aby je miał dalej tak dla siebie. Tego wam nie chcę zdradzać, natomiast mogę powiedzieć, że na pewno będzie ciekawie. Co poza tym, spotkamy się tutaj z Amazonkami, udamy się na Temiskiry, ale największym chyba bonusem tego wszystkiego jest dla mnie zeszyt, który dzieje się z perspektywy pierwszej osoby Nightwinga i powiem szczerze, że to naprawdę jest ciekawe doświadczenie i takie chyba mega oryginalne, w sumie po raz pierwszy, kiedy ja mogę tak z tym poobcować i powiem wam, jest to naprawdę efekt wow. Oczywiście stare schematy tutaj mają miejsce, które działy się choćby nawet w tym zeszycie, kiedy to Nightwing jako zeszyt właśnie zdobył nagrodę Eisnera.
A dodatkowo dochodzi fakt, że pojawia się też motyw Heartlessa i wyjaśnienia pewnych zawiłych historii wcześniej, kiedy to nasz bohater stracił pamięć i tak naprawdę nazywał się Rickiem oraz jego byłej dziewczyny, plus tajemniczej paczki, którą dostaje, i wątek piracki jeszcze na dodatek. I pod koniec tego jeszcze Nightwing będzie uczył Cassandrę robić placki. No jest tego naprawdę ogromna tutaj ilość. I powiem szczerze, że pomimo tak grubego tomu ja niesamowicie szybko przeczytałem tego najnowszego Nightwinga i bardzo, bardzo się przy nim dobrze bawiłem. Taylor po prostu skrada za każdym razem moje serce i może nie jest to jakieś nic, nie wiem, mega odkrywcze, ja zawsze to będę powtarzał, bo wiem, że znajdą się ci, co ponarzekają, to ja za każdym razem bawię się świetnie przy komiksach, za które odpowiada Tom Taylor jako scenarzysta. Więc tak to się właśnie kończy. Oczywiście kilka dodatkowych grafik tutaj mamy. Sama oprawa wizualna, tak jak widzieliśmy, rysownicy, którzy są sprawdzeni i którzy dla mnie naprawdę dają mi masę satysfakcji z czytania właśnie komiksów superbohaterskich. Rysują to w taki sposób, jakbym sobie sam tego zażyczył, więc same dobre komiksy, które się mega szybko i przyjemnie czyta. Jeden z lepszych serii obecnych na rynku, z tych kontynuowanych dla mnie, jeżeli mówimy o wydawnictwo Egmont. Więc gdybyście chcieli je nabyć, na dole w opisie tego filmu znajdziecie link do tych komiksów, gdzie możecie to zrobić. Zachęcam Was do tego, tak samo jak abyście kliknęli subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, aby być na bieżąco z tym, co publikuję, ewentualnie wsparli, tak jak ostatnio to też miało miejsce, bardzo dziękuję z tego właśnie miejsca jednemu z moich widzów, co mi na pewno bardzo pomoże, plus oczywiście skomentujcie, polubcie, udostępnijcie. A tymczasem cóż, ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach, nie tylko tych związanych z komiksowymi polecajkami, ale te od Egmontu na pewno jeszcze się pojawią w niedługim czasie. Także trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!